Witam, witam wszystkich traderów, Dada z tej strony. Kurde, zapomniałbym się już, kurde, zrobiła się dziesiąta trzydzieści. <laughs> Tak się zamyśliłem, zapatrzyłem, zagadałem, zapisałem i cholera, zapomniałem, że trzeba filmy nakręcać, ale już nakręcam podsumowanie dnia. Oczywiście zapraszam wszystkich do Dadas Trading Room Discord server, link jest pod spodem. Ja tam streamuję na żywo, codziennie. Codziennie cały czas od mniej więcej godziny dziesiątej, jedenastej rano do dwudziestej trzeciej yy, streamuję yy, i można zobaczyć yy, mój ekran, moje wykresy. Można ze mną porozmawiać. No, kilka ludzi, kilkoro ludzi już tam zagląda yy, i, i mnie podgląda, ale kurde, jakoś gadać nikt nie chce. Nie wiem dlaczego. A no, ja muszę gadać na innych serwerach. <laughs> A nie mogę gadać głosowo na innych serwerach, jak, jak streamuję na żywo, bo wtedy, jeżeli bym się przełączał, jeżeli się dołączę do streamu głosowego na innym serwerze, no to kurde, muszę wysiąść ze swojego własnego i w tym momencie o, jest jak jest, prawda? Czasem tam jeden znajomy wpadnie, ale on nic z tradingiem nie ma wspólnego, tylko tak sobie pogadamy o różnych tam innych sprawach. No więc zapraszam wszystkich. No. Dalej co? No robimy DAX-a, prawda? Codziennie robimy DAX-a. Te linie tutaj przerywane, białe, to są separatory okresu, które wyznaczają dzień. A to jest godzina otwarcia Londynu tutaj i, i mniej więcej właśnie no tak godzinę, dwie później ja przeważnie jestem na rynku. No i co widzimy tutaj? No widzimy, że mm, dzisiaj ryneczek się tak, że tak powiem, systematycznie cena się popięła do góry i nie chciała robić korekty, czyli mm, dzień będzie taki bardziej typu, jak to się tam nazywa, teraz kurde mi wyleciało z głowy. No jest tam ta, jak ta świeca się nazywa, taka, że praktycznie bez knotów jest. Tak, jakieś minimalne knoty są, ale no. W każdym razie to się stało. No i co ja dzisiaj tutaj zatradowałem? No to tak. Zatradowałem sobie longa tutaj yy, z M pięć. No popatrzyłem tutaj, co się dzieje. No, przełączymy się na M pięć. Zobaczymy, czy da, da rady wychwycić. Da rady. No. Yy, I, I ten. No zobaczyłem, co tu się dzieje. Zrobiłem taki ten tradycyjny pomiar, jak ja to robię. Yy, gdzieś tutaj w tych okolicach. No i wszedłem wraz z ceną. No i cena ładnie, o, zaraz się właśnie rynek otworzył. No ja zrobimy tak.
Yy, bo to właśnie o, o wpół do się jeszcze na pół godziny otwiera, a potem kurde godzina przerwy. Yy, no, yy, no i tu wskoczyłem, no i szybko, że tak powiem, yy, ja nie lubię czekać. Yy, jak widzicie tutaj yy, cena oczywiście doszła do mojego take profitu, no z tym, że trwało to dosyć długo i było kilka takich tutaj pullbacków, prawda, czyli korekt, gdzie na, no owszem, tutaj żadna, nie było, nie byłoby tutaj żadnej sytuacji, w której mm, ta pozycja by traciła. No ale tak, jakbym przesunął gdzieś tutaj po tym, po tym ruchu, jakbym przesunął trailing stop na jakieś tam powiedzmy dziesięć pipsów, jak ja to przeważnie y, robię, no to kurde bym te dziesięć pipsów tutaj zaliczył, albo nawet mniej, bo jakbym na pięć pipsów tutaj ustawił, to też bym zaliczył te pięć pipsów. No więc to nie ma sensu, prawda? Tu znowuż cena nie doszła do tego take profitu i, i zaczęła, zaczęła spadać. No więc generalnie to jest właśnie jeden z takich małych problemów, no bo ten kontekst, no to w tym kontekście można by do tego take profitu było wytrzymać, prawda? Bo to nawet ten, ten take profit był osiągnięty tu zaraz na następnej świecy, wcale nie, nie tutaj dalej, tylko tutaj na następnej świecy. Więc summa summarum blisko tego kontekstu się tutaj właśnie zmieściłem. No i tyle na ten temat, prawda? Natomiast co dalej jeszcze próbowałem, no to tu była taka sytuacja, gdzie taki sygnał jak tu miałem czerwony, to był tutaj, prawda? To był taki sygnał czerwony i to wyglądało na podwójny szczyt, prawda? Tak zwany double top tutaj. No więc ja postanowiłem, że spróbuję coś takiego, prawda? No i, no i wszedłem tu w tego shorcika. Ale tak troszeczkę mnie coś właśnie nie bardzo pasowało i patrzyłem na licznik. Postanowiłem patrzeć na licznik i wyskoczyłem z tego trade'u, jak tam było naście. No i jakimś cudem się okazało, że zrobiłem prawidłowo. I tak jak znowu mówię, to żadnej magii ani żadnych tych, po prostu takie odczucie, bo tutaj cena zaczęła, no niby nie widać tego, prawda, po fakcie tego nie widać, ale w trakcie trade'u, jak się obserwuje ruch ceny, to tu zaczęły się różne takie dziwne skoczki. Takie góra dół, góra dół, takie, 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 takie bardzo kwadratowe takie skoczki, jakby to nazwać. A takiego czegoś to ja nie lubię, bo coś takiego to kurde właśnie może się różnie skończyć. Więc po prostu wyskoczyłem, no, patrzałem na ten licznik i idzie, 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 naście, naście, fajnie, dobra, ciach.
No i wyszedłem. No i dobrze zrobiłem, bo jak widzimy, cena poszła potem wyżej. I, i tak szczerze mówiąc, to potem się jeszcze przyglądałem i tak sobie myślałem, cholera, może tutaj jeszcze jakiś ten, jakiś short, ale nie bardzo. No, no kurczę, jak patrząc na M piętnaście, no to tutaj na M piętnaście się, no, shortów nie widać. Nawet w tym miejscu, gdzie, o, gdzie ja tutaj grałem tego shorta, to tak naprawdę nie było tutaj zbytnio te, takich potwierdzeń, nie? Świecowych moich. No więc, no więc, no więc tyle. Natomiast no A T R tutaj spadał, bo był niższy niż teraz nawet tutaj. Był jakiś tam z osiemnaście. Więc taki A T R, no to przy takim, przy takim price action, jaki jest tutaj, to taki spadek A T R-u, no to niestety, ale, ale nie wróży zbyt dobrze, no bo widzimy, co tu się dzieje. Tu w sumie te ruchy stosunkowo są niewielkie. Tam to by trzeba było chyba zejść na M jeden albo jeszcze niżej, żeby tam coś uszczknąć, no bo, no bo na pewno no tutaj takie ruchy jak tutaj, no to tu jest pięćdziesiąt pipsów, jakby nie patrzeć, prawda? Więc, więc to tak właśnie pozornie wygląda, bo jeżeli chodzi o pipsy, no to mamy pięćdziesiąt pipsów, no w zakresie pięćdziesięciu pipsów złapać pięć, dziesięć pipsów, no to nie, to, to można, prawda? Tylko trzeba znaleźć odpowiedni kontekst wtedy, no, no. Czasami to tak jest, bo, no bo rynki są takie, a nie inne, a to, co widać na wykresie, to jest, tak jak mówię, to jest właśnie bardzo relatywne i bardzo mm, trzeba wiedzieć i rozumieć, na co się patrzy, tak? No bo dzisiaj ten zasięg to jednak dosyć ładny był, no trzysta dwadzieścia sześć, prawie trzysta dwadzieścia siedem pipsów od góry do dołu. Ym, a to jeszcze się dzień nie skończył, to może jeszcze trochę podciągną. No bo teraz też y, widać na, na M pięć, prawda, że e, no tak, tutaj trzeba tak. Widać na M pięć, że tutaj był i się z luką otworzyło, więc no, jeszcze dzień się nie skończył, bo to jeszcze należy do dzisiejszego dnia, te, te dwadzieścia minut, które tutaj będzie. No więc o, ale mm, bez nerwów, yy, dwa trady wykonane, wszystko ok. No. Yy, także jeszcze raz zapraszam yy, do Dadas Trading Room Discord server, pod spodem link yy, w opisach. Yy, no i oczywiście lajkujcie, subskrybujcie, yy, dołączajcie, yy, rozpowszechniajcie. Co jeszcze? No i możecie zostać mo-, moim patronem, jeżeli chcecie, no to wspierać mnie, no to albo przez Patro-, Patreona, albo bezpośrednio przez PayPala i wtedy możecie otrzymać rolę V I P-owską na moim Dadas Trading Room Discord serwerze, a wraz z tą rolą wiele ciekawych, ciekawych korzyści, chociażby tak jak wskaźniki, pomoc w programowaniu, samo oprogramowanie, a nawet cały system, oczywiście jeżeli będziecie ze mną odpowiednio długo. Dzięki serdeczne, zaglądajcie, tam są też inne filmy, na przykład takie filmy, jakie nakręcam w niedzielę, pod tytułem Niedziela z Dada, z D T S, albo czyli Niedziela z DadasTradingSystem, albo po angielsku Sunday with DadasTradingSystem. No to tak co druga niedziela na przemian. I te filmy są zwykle wtedy dłuższe, czasami nawet do czterech godzin, czasami dwie, dwie i pół, trzy. Zaglądajcie i trzymajcie się zdrowo. Na razie. Cześć.